Cześć, witam Was w pierwszym moim audiologu. W tym odcinku pogadamy na początku o różnych filmikach na moim kanale, na przykład Dragon Ball czy Final Fantasy. Wstawiłem te filmiki, ponieważ widzowie mnie o to poprosili, a ja wstawiam to, co wy chcecie. Ale na przykład w filmiku Final Fantasy na drugi dzień miałem sto czterdzieści wyświetleń i cztery łapki w górę, więc będę próbował więcej takich filmików wstawiać na mój kanał. Druga sprawa to nagrywanie filmików, ale bez mojego głosu. Postanowiłem, że z niektórych gier będę nagrywał bez mikrofonu. No niestety, jeszcze nie wiadomo, więc się nie martwcie. Kolejna sprawa to rendering moich filmów. Trwa to bardzo długo, więc chyba moje filmiki będą trwały tylko do pięciu minut. pięciu do dziesięciu minut. Chyba że ktoś mi napisze, jak szybko zapisywać filmiki i je szybko wstawić na YouTube. No więc to wszystko na ten filmik audiologowy. Może, może jak będę miał więcej widzów, to będę robił wideowlogi, ale to tylko od was zależy, czy chcecie. Wszystko pisać w komentarzu. Aha. I jeszcze przypominam, że jest opcja sub za sub, więc zachęcam do tego. Komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Yy, sorry, że ten audiolog jest bardzo krótki, ale będę to puszczał przez telefon, a nie wiem, czy można większy niż sto mega, ale kolejne filmiki będą na pewno dłuższe. No więc komentujcie. O, już to mówiłem. Cześć.